Czy w dzisiejszych czasach w ogóle da się coś zbudować za sto tysięcy złotych, jeżeli chodzi o kategorię budowa domu? Mówimy tutaj o wydaniu stu tysięcy złotych pod klucz, czyli do zamieszkania wstawiamy meble i wszystko gotowe. Czy jest to możliwe w tym i w przyszłym roku, czyli dwa tysiące dwudziestym piątym? Oczywiście, że tak, tylko musimy pamiętać, że zbudujemy bardzo mały domek. Przykładowo będzie to całoroczny budynek letniskowy, murowany, o powierzchni zabudowy trzydziestu pięciu metrów kwadratowych. Jeżeli chodzi o samą powierzchnię użytkową, będzie to niecałe trzydzieści metrów. Czy jest to dużo, czy to jest mało? Tutaj widzicie na rzutach, taki budynek zawiera połączony salon z kuchnią, łazienkę, korytarz oraz sypialnię. Naszym zdaniem w zupełności wystarczy on dla jednej bądź maksymalnie dwóch osób. W kwocie stu tysięcy w zupełności się wyrobimy pod klucz w takim budynku, ponieważ jest to bardzo prosta budowa, bardzo prosty dach. Można taki dom także zbudować samemu, a wyszukując materiały budowlane na portalach aukcyjnych możecie go zbudować dużo, dużo taniej. Ile kosztuje projekt takiego domu z instrukcją budowy krok po kroku? Jest to niecałe dwieście złotych. Znajdziecie go oczywiście na naszej stronie.